Nowy rok, nowe zadania. Dzisiaj płuczę instalację u krówek. Byłem tu w zeszłym roku, płukałem w innym budynku. Teraz płuczę między w ogóle budynkami. Zapierdzieliło rurę PE32 mułem. Ale i nie tylko ją. Można zobaczyć sobie, co tu się wypławia. <laughs> No jest grubo. Czy to miało prawo działać? Nie miało. No nic. Zobaczymy, co będzie. Tutaj możecie sobie zajrzeć. Rura wody. Rudy. Dobra. Trzeba puścić troszkę powietrza. Ach. Patrzcie, jaki rudzielec leci. Dosłownie czerwona jest ta woda. I gęsta. To trzeba zaznaczyć, że jest gęsta. Żeby nie było, że krówki potruje. Big Nature, kwas cytrynowy. 1-kilogramowa paka. Skład. E330, kwas cytrynowy. Bardzo dobry produkt, ekologiczny. Dobra, trzeba się puścić wody trochę dolać. Że za dużo wypompowałem. Ale to nic, tak miałem wymianę zrobić, żeby wsypać kwasu. Moje najlepsze klientki, zawsze zadowolone. Ale się rzuciły. No, będziesz gwiazdą. <laughs> Co, Muśka? Co? No co? <laughs> Boisz się? Ale smakuje. Ale chrnombrne. Jak nastolatek. <laughs> Co? No dawaj ucho. No. Już tak zdrowo. Gdzieś tak rzucały. No ale jak cały dzień bez wody, to lipa. Dobra.